Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Przychodzę tutaj do Was prosić o pomoc dla Turcji, bo jak wiecie, mieszkałam w Turcji, mieszkałam właśnie w tym regionie, gdzie się wydarzyło to nieszczęście i dlatego duża część mego serca tam została, dlatego chcę wykorzystać wszystkie możliwości, wszystkie moje zasięgi, żeby pomóc. Pierwsze, o co proszę, to o stawianie paluszków w górę, opisanie komentarzy, tak po prostu dla zasięgu. Jeden, drugi, trzeci, piąty komentarz, żeby ten filmik na YouTubie po prostu leciał w rekomendacje, żeby jak najwięcej ludzi mogło ten filmik zobaczyć, udostępnić i jak chociaż parę osób z moich subskrybentów pomoże, to już będzie dużo. Jeśli nie możecie pomóc właśnie finansowo, to proszę o lajkowanie i o komentowanie tego filmiku. Jak wiecie, ja mieszkałam w Turcji, nie wiem, czy mówiłam na filmikach, może gdzieś wspominałam. Przeżyłam w 2019 roku w Stambule trzęsienie ziemi. Było to oczywiście dużo mniejsze trzęsienie ziemi, ale strachu się najadłam i jak teraz widzę te wszystkie obrazki, to po prostu strach mnie przeszywa, po prostu ogromny strach i właśnie miałam jechać do Turcji, a nie wiem co robić, bo bardzo się znowu boję. Te rzeczy się gdzieś tam po jakimś czasie zapominają, ale potem znowu właśnie ten strach gdzieś tam po prostu wyłazi. Kolejna rzecz, o którą proszę, to wsparcie finansowe. Tutaj wypiszę wszędzie oficjalne zbiórki, gdzie można wpłacać pieniądze. W każdym większym mieście są konkretne miejsca, gdzie można przynieść konkretne rzeczy, które są w tym momencie potrzebne. To wszystko się zmienia, codziennie coś innego i zapotrzebowanie jest na kolejne rzeczy, więc się dowiadujcie i bardzo proszę o pomoc, chociażby jakąś maleńką, ale proszę po prostu nie zostawić tej sprawy tak po prostu, bo do tej pory są jeszcze gruzy, gdzie w ogóle pomoc nie dotarła, a ci ludzie, którzy uciekli z domów, po prostu tak w piżamach, nie mają ciepłych ubrań, nie mają jedzenia, odcięte są drogi. Ja wiem, że dociera gdzieś pomoc, ale są nadal miejsca, gdzie ta pomoc nie dotarła. Kolejna rzecz, są zbiórki oficjalne, są też zbiórki prywatne. Moja koleżanka Gabi, która mieszka w Mersin, konkretnie pomaga. Utworzyła też zbiórkę, podam tutaj konta, na które można też wpłacać i ona konkretnie jeździ w tereny zagrożone i po prostu pomaga, więc Wiem, że wiele osób zna Gabi, ogląda jej filmy. Wiem, że też dużo osób przyszło tutaj na mój kanał ze względu na Litwę, więc może nie znacie, nie wiecie tego, że mieszkałam tam i nie znacie mojej koleżanki. Podlinkuję tutaj gdzieś vlogi nasze, jak mieszkałam właśnie w Turcji, więc bardzo proszę o pomoc. Sami wybierzcie, gdzie możecie pomóc, czy to oficjalna jakaś zbiórka, czy właśnie na konta Gabi, bo Gabi na Instagramie, tutaj pokażę, napiszę Instagram Gabi, tam też pomaga Miłosz, tutaj też przyjaciel Gabi, razem organizują te zbiórki i pomagają, to tutaj też napiszę jego Instagram. Na swoich Instagramach konkretnie pokazują, ile wydają, co wydają, co wiozą, gdzie wiozą, więc bardzo Was proszę o pomoc i co? Nie mogę się skupić, słuchajcie, kończę tutaj ten filmik. Dziękuję, że go obejrzeliście. Pamiętajcie o paluszek w góry, o komentarze i geçmiş olsun Türkiye.